Znudziły ci się zwykłe serwery? Szukasz nowych wrażeń? W takim razie zapraszamy na Hubdrat, na którym oprócz zwykłego klasycznego SMP znajdziesz też kwadrat, czyli tryb, w którym starasz się przetrwać w pustce i rozwijać swoją wyspę, a także Randoflat, gdzie każdy dostaje losowo wygenerowane przedmioty i stara się przeżyć na superpłaskim świecie. A dla bardziej spoconych ludzi mamy minigierki, takie jak TNT Drop czy Arenę 1v1, które mają system punktów, za który można wygrać specjalne rangi. Adres serwera to hubdrat.pl. Wbijajcie na wersji Java 1.21.11, a także dołączcie na mój serwer Discord. Miłego grania! Hej, pst, gracze Bedrocka, nie zapomnieliśmy o was. W niedalekiej przyszłości na serwer będziecie mogli wbić i wy, więc czekajcie wytrwale na nowe wiadomości. Cześć!